Za tą ścianą czai się coś dziwnego, coś strasznego, coś, co wydaje dziwne dźwięki. Drodzy widzowie, musimy to zobaczyć. Szybko, szybko, uwaga, uwaga, co tam takiego jest? Co? Ej, co to takiego jest? Ty, myślałem, że to jakieś niebezpieczne zwierzę, a to jest jakiś... <gasps> Nie, odejdź ode mnie. Okej, schowałem się, ale czekajcie, podejdę bliżej. To był jakiś ślimak, czy co? E, okej, patrzy się na mnie. O, ej, co? Ej, czy ślimak każe wam zostawić łapkę w górę? Zobaczcie na to! Szybko zostawiajcie łapę w górę! Ej, a co się stanie, jak się schowam? Czekajcie, schowam się chyba lepiej. E, okej, dobra, to będzie tutaj. Okej, jestem. I teraz z drugiej strony może wyjdźmy. Zobaczymy, co pan ślimak każe wam zrobić. E, co? Patrzcie! Subskrypcja, dzwoneczek, łapka w górę. Dobrze, panie ślimaku, dzięki ci. Wow, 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 wow. Ej, dobra, ee, okej, ja się lepiej schowam. Dziwny ten ślimak, okej, zobaczmy. Jaki ogromny, atakuje mnie, nie! Co? Poleciał w tamtą stronę? Ej, dobra, słuchajcie, musicie zostawić łapkę w górę, bo jak widzicie, ślimak zostawił łapę w górę i urósł. I to ogromny. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku zamierzam pójść z powrotem do fabryki zabawek. Tam myślę, że powinien być Poppy, ewentualnie... Tak, powinna być Poppy i Huggy Wuggy. Za każdym razem, gdy przechodzę te drzwi, boję się, że wyskoczy mi Huggy Wuggy. Myślicie, że on tam może być? Ja lepiej, wiecie co, ostrożnie do tego podejdę, bo naprawdę... Okej, nie ma tu nikogo. Całe szczęście, że tutaj jest całkiem bezpiecznie. Nie ma Huggy'ego Wuggy'ego, który zawsze stoi tutaj i sobie stoi. O tak, o proszę bardzo, w taki sposób. Dobra, nie, ja idę do Poppy. Musimy się dowiedzieć, yy, czy zna spo... <gasps> Czy zna lalkę ze Squid Game. Zaraz się wszystkiego dowiemy. Zobaczymy, czym znajdzie sposób, jak ją pokonać, bo Huggy Wuggy ją wskrzesił i teraz ona jest z nami na tym świecie. Poppy, jestem tutaj. Zobacz na to, patrz, Matrunerito przysz... Jest! Ej! Stoi dalej w tym miejscu, w tym samym, co wcześniej ją zamknęliśmy, żeby była bezpieczna i nie mogła stąd wyjść. Razem ze Smilem oczywiście te dziwne rzeczy zrobili. Co? Co ty mi dajesz? Kwiaty? Po co mi to? Czekaj, może lepiej, żebyś ty sobie tu posadziła, bo jak ty nie możesz stąd wychodzić, no to tak to jest, no. O, słuchajcie, musimy ogarnąć sposób, jak lalka mogłaby się stąd wydostać. Chodź, Poppy, dzisiaj musimy znaleźć sposób, jak wydostaniesz się z fabryki. Myślę, że uda nam się to ogarnąć. Będziemy próbowali. Słuchaj, musimy zrobić dla ciebie specjalne tutaj, nie wiem, poszukać czegoś, co by było dla ciebie bezpieczne. Szybko. Poppy, wymyśliłem genialny plan.
Będziemy musieli ogarnąć, słuchaj, jakieś przebranie dla ciebie. Poszukajmy tutaj gdzieś, może są jakieś ukryte rzeczy. Tu widzę, że są chyba puste. Hmm, słuchajcie, ja dzisiaj będę szukał sposobu, jak mogłaby e, Poppy się przedostać i odnaleźć ha, e, lalkę ze Squid Game. Szukajmy wszędzie. Zobaczcie tu, na przykład tu. Co to jest? What? Ej, zobaczcie, co znalazłem. Co to jest? To są jakieś gogle, czy co? Okej. Słuchajcie, załóżmy to. Ej, co? To się nie zakłada? Nie, nie, nie wiem. Czekaj, spróbujemy. Yy, okej, mam. I co? I co teraz? Ty. Ej, mam to na głowie! Zobacz, lalka! Co jest? Co mi się z- założyło mi się to? Czekaj. To tu jest! Reload with redstone battery. Nie mam baterii, będę widział w nocy. To chyba jest jakiś... What? Oh my godness. Słuchajcie, w tym momencie nałożyłem coś na głowę i to jest mega coś dziwnego. Dobra, yy, nieważne, może Poppy, spróbujesz ty to nałożyć. Masz, spróbuj, może tobie się to uda i to będzie cię chroniło przed wyjściem z fabryki. Bo jak dobrze wiecie, Poppy tak naprawdę jak wyjdzie tylko z fabryki, i co? Nałożysz czy nie? Proszę, nałóż, na pewno uda ci się. Jeśli nie da rady, to chodź, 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 będziemy szukali dalej, może coś w skrzynkach będzie, zobacz. Tu, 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 tu. No nie ma nigdzie nic, no proszę, weź, musimy coś znaleźć. Ja wierzę w to, że coś się znajdzie, tylko będzie trzeba to dokładnie poszukać. Każdą skrzynkę, każdy zakamarek jakiś. To co? Znalazłaś coś? Nie? A, już myślałem. Hmm, może z, za namiotem coś jest, patrzcie. O, o, nie, nie ma. Dobra. E, pod namiotem e, też nic nie ma. Okej. A tutaj? Ha, halo, da się radę to otworzyć? To jest... <gasps> O, patrz! Poppy! Zobacz, otworzyłem to! To jest... <gasps> Lodówka! Bez kitu! Ej, można to otwierać. <laughs> Mega dziwne, ale okej. Dobra. W każdym bądź razie będziemy musieli iść w tamtą stronę. Ewentualnie tutaj. Tylko Poppy, powiedz mi, czy masz latarkę? Wow! Masz latareczkę? Pokaż! Szybko, rzuć mi! Okej. Słuchajcie, bo tam jest bardzo ciemno. Możemy tam wejść, ale ostrożnie. Tylko, żeby tutaj nie było nigdzie Poppy. Proszę, co ona mi rzuciła? Kwiatka? Po co mi teraz kwiatek? Za rogiem coś może tu się czaić. Tam są jakieś skrzynki. Poppy, idźmy tam. <gasps> Co to jest? Jejku, wystraszyłem się tego jelenia. Ty, tutaj jest w ogóle kalendarz. Yy, a tu jakaś spluwa z nieśmiertelnikiem, z butami i z czapką.
Safe? O, o. Dobra, nie, nie, ja nie chcę patrzeć na to. Okej, słuchajcie, musimy otworzyć tutaj. I co? Nic nie ma? Jak to nic nie ma? Proszę, niech coś będzie. Coś musi być na dwieście procent. Ja coś czuję, że tutaj jest. Poppy, powiedz, że coś jest w ostatnim. Czekaj, muszę to zniszczyć. Eee, nie ma? Serio? A tu w tych bagażach też nic. Pustki. Dobra, w dokumentach szukamy. Nic. Tutaj też nic, też nic, też nic. Hmm, Poppy! Gdzie, gdzie coś może być, żeby ciebie tutaj przetransportować do lalki? Chodź, poszukam. O! Drzwi się pozamykały same. O, o, Poppy, to było straszne. Ja się wystraszyłem. Dobra, idziemy, słuchajcie, tam, gdzie Huggy Wuggy był. Dobra, może tutaj coś będzie. Nie ma, nie ma. Nic, nic, nic. Nie ma, nie ma, nie ma. Ej, czekajcie, w czerwonej coś jest. Serduszko. O, o, co to jest? Ty, co to jest? Healthy Energy Drink. Regeneracja na trzydzieści sekund. Wow! Dobra, szukamy dalej. Szukamy, szukamy. O, coś tu jest. Patrzcie, co to? Ty, jakiś flash chip. Ty, mogę cię zaprogramować, lalko? Zobacz, będę, włożę ci tutaj tego, tego chipa i będziesz tak mogła, będę cię sterował. O, dirt, spoko, będę mógł tobą sterować i nie wiem. Kwiat, ej, czy to było G? Co? Dobra, zabieramy te kwiatki, mogą się też przydać, jakby lalka nie chciała nigdzie iść. Dobra, szukamy dalej. Okej, tutaj nigdzie nie ma. <gasps> Wiem gdzie, lalko. Ostrożnie, wiem, że ty się tam boisz wchodzić, ale muszę tam wejść. Słyszysz? Jak to nie? Ja muszę tam wejść. Co? Ej, stój, nie uciekaj. Ej, latarka mi się zacięła. Co ona uciekła? Pobiegła do tamtego pokoju. Ej, słuchajcie, no to jest dziwne, ale ona jakby się trochę bała. Okej. Ej, próbuję włączyć i nie działa. Latarka mi się zacięła. Ej, dobra. O, jest tutaj. Gdzie ona jest? To jest jakaś informacja. Dobra, e, przeszukajmy. Może skrzyneczka. Cyk. Patrzcie! Co to jest? Umbrella? Ej, latarka się zacina. <gasps> Kolejna umbrella jakiś, patrzcie, tutaj są yy, te yy, parasolki. Umbrella to jest parasolka. Okej. Okay. Ej, yy, coś mi się zacięło. O, kolejna! Ej, dużo więcej tego jest, spoko, parasolki się mogą przydać. Dobra, okej, może tutaj coś by... <gasps> Kolejna i kolejna! Wow, ej, megaśnie, patrzcie, i tu, i tu, i tu. O, ej, latarka mi się naprawdę tnie tak, że jest beznadziejna, no. O, O, co to stoi? To huggy wuggy! W nogi, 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 uciekać! Wow, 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 zamurować tego dirta, szybko, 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 on nie może stąd wyjść. Wow, wychodzi! Okej, dobra, o, o, rozwalił mojego dirta. Dobra, szybko po lalkę, szybko, o, o, idzie tu huggy wuggy. Dobra, lalka, lalka, szybko, wychodzimy stąd, szybko, szybko. Gdzie ona jest? Yy, nie widzę jej. Huggy wuggy idzie w moją stronę. Przypał, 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 przypał. Dobra, chyba się schowałem przed nim. Okej, gdzie on jest? O, o, nie, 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 gazu, gazu, biegnie za mną. O, o, dobra, zwiewam stąd, nie, on tu za mną idzie. Ej, tu mam jakieś dziwne spadki F P S-ów, idzie tu. Okej, okej, dookoła, szybko, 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 zwiewać przed nim jak najszybciej się tylko da. Okej, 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 mam nadzieję, że go zgubię. Dobra, z tej strony, cyk, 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 pięknie. Lalka jest w tamtym miejscu, słuchajcie, czekam już tutaj minutę, z której strony on wyjdzie, czy z tej, czy z tej. I chyba wydaje mi się, że on już sobie odpuścił i stoi gdzieś tam dalej. Dobra, na razie sobie odpuszczę jego, poczekaj, zajrzę. Pójdziemy po lalkę, musimy ją wydostać z tego fabryki. Zobaczymy, czy się uda po prostu, jeśli zrobimy... <gasps> Jest laleczka, patrzcie, ona tu stoi. Słuchaj, lalko, wychodzimy, musimy, znalazłem sposób, jak możemy to zrobić. Chodź, chodź, uda nam się, ja wierzę w to na dwieście procent. Musisz mi zaufać i tak na dobrą sprawę może nam się to udać zrobić. Więc szybko chodź, czekaj, żeby tu Hagiego Łagiego nie było. Chodź, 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 chodź. Dam ci kwiatka, chcesz? W nagrodę, jeśli tylko uda nam się... A, ty masz więcej, okej, nieważne. Nie będziemy próbowali tym razem ani wychodzić przez te drzwi, ani przez te. Spróbujemy wyjść wyjściem Hagiego Łagiego. Tam jest po drugiej stronie. Myślę, że tam na dwieście procent uda nam się wejść. Znaczy nie jestem pewien, nie jestem aż taki, tego, taki, taki pewien na dwieście procent. No nie, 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 nie. Daję sobie dziewięćdziesiąt pięć procent szans. Spróbujemy? Czekaj, lalko, e, okej, dobra. E, mi nic się nie dzieje. Uwaga, czekaj, czekaj, czekaj. Lalko, nie wychodź jeszcze. Czekaj, okej. Musimy parasolkę postawić. Chodź, spróbuj. Co? Co? Nie gadajcie! Lalko, szybko, szybko, pij to! Wypij to! Musisz wypić Re- regenerację. Szybko, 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 pięknie. Okej. Słuchaj, teraz kolejną parasolkę, zobacz, postawiłem. Okej, i kolejną, i kolejną, i kolejną. I możemy w taki sposób uważać, żeby cię słońce nie dopadło. Słuchajcie! Sprawa rozwiązana! Lalkę teleportowało, gdy ona widzi yy, światło dzienne, dlatego tam było tak ciemno, ponuro i buro. Dobra, chodź laleczko, idziemy. Jak najdalej, muszę ci to pokazać, a ja będę w taki sposób ją transportował. Dobrze, dobrze, idziesz? Okej, do końca, spokojnie, spokojnie, nie możesz wyjść na słońce, to jest najważniejsze. Ja będę tutaj po prostu cię transportował. Okej, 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 okej. Pięknie, tylko cyk, cyk.
Cyk i cyk. Okej, dobra, idziemy dobrze. Słuchajcie, ona może pozna lalkę ze Squid Game. Mam nadzieję, że poznają się. <gasps> O, o, tam stoi lalka. Poppy, co jest z tobą? Ej, nie, nie wychodź, nie, co ty robisz? Nie gadajcie, że ona wyszła, wystraszyła się lalki. Czaicie to? Ale przypał, Poppy chyba wróciła do fabryki, słuchajcie, drodzy widzowie, to jest po prostu niesamowite, przecież to nie, nie można tak robić, no Poppy, no. Aaaa. Po prostu wystraszyła się lalki, co jest? Ona tu biegnie! Nie, nie gadaj, że za mną teraz będzie biegła lalka, nie, ona, nie, ona nie może widzieć, że ja się ruszam, o, o, słuchajcie, dobra. Lepiej, żeby mnie nie widziała. Ja się nie mogę ruszać w tym momencie. O, o, bo może być ze mną przypał. Dobra, poczekajmy, aż się nie będzie patrzeć. Aż się nie będzie patrzeć i wtedy biegnijmy. Okej, biegnijmy, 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 dobra. Gazu, gazu, gaz, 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 gaz. O, o, patrzy, dobra, stop. Okej, dobra. Co, podbiegnie do mnie? Biegnie, tak. Okej, słuchajcie, odwróci się czy nie? Czy odwróci się czy nie? Proszę, odwróć się, lalko. Okej. O, jest! Gazu, gazu, gaz, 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 gaz! Szybko, szybko, szybko w te miejsce! Okej, odwraca się! O, o. Dobra, znowu! Dobra, patrzy na mnie! Cały czas odwróciła się! Dobra, już jestem przy końcu! Uda mi się! O! Jest! O, mały włos! Pięknie, udało się do końca to ogarnąć. Dobra, zamykam drzwi i idziemy, słuchajcie, do Poppy. Zapytać się, czemu się wystraszyła? Czy ona znała lalkę? Tego, to, to po prostu jest niesamowite. Czy, czy to prawda, czy nieprawda? Dobra, gazu, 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 gaz, gaz, gaz. Poppy, gdzie ona jest? Słuchajcie, poszukajmy ją. Chyba ona powinna być tam. Poppy! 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 O, jest! Co się stało? O, patrzcie, znalazła jeszcze tutaj, ma w rączce parasolkę. Co ona? Na tabliczce coś napisze. O, o. Ej, dobra, ja jeszcze nie miałem chyba z nią nigdy kontaktu. A może i miałem. Przepraszam. Okej, lalko, słuchaj. Nie wiem, co ty sądzisz, ale musisz mi powiedzieć coś o tej lalce. Czy ty ją znasz? Czy ty ją kiedykolwiek widziałaś? Nie? Jak to możliwe? Lalki się nie znają? Hmm, dziwne, dziwne, ale okej. Ej, kolejną jakąś informację mi zostawia, ja muszę to sprawdzić. Pokaż, co tam chcesz mi napisać? E, chodź za mną, coś ci pokażę. Dobra, idę. Ej, prowadzi mnie tutaj do fabryki? Co tu się wydarzyło? Ej, co to jest? Czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Do góry? Okej, idziemy do góry, spoko. Eee, I co to ma być? Czekaj, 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 czekaj. Dobra, pyk, pyk, okej, idziemy, wskakujemy. Nie sądziłem, że oni tak rozbudują tą fabrykę. Zobaczcie, jak ona jest ogromna. Tam jakieś... O, o taki, jakieś lasery. Wow, kwiatki mi daje, spoko. Ej, dobra, wypijemy sobie energy drinka. Eee, niech będzie, okej, weź, nie wiem, wiesz co, lalko. <laughs> Mam nadzieję, że co to jest? Eee, o, <gasps> patrzcie, tu jest taśmociąg taki. Ej, rzućmy tam coś, czekajcie. Pyk, okej, i co? Puszka poleciała, patrzcie, jedzie, jedzie puszka, jedzie. Jedzie puszka, jedzie. Kwiatki rzucam sobie. Okej, wrzućmy tam więcej rzeczy, patrz, to, to, o, kwiatki wszystkie, wow, patrzcie, wszystkie pojechały w tamtą stronę, what? Okej, <laughs> okay. Poppy, o, o, trzęsie się ziemia, co jest? Wow, co jest grane? Lalka, co ty tu robisz? O, o, patrzcie, ona tu stoi, nie, co ty robisz? Wow, wow, o, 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 spadłem, o, o, patrzcie, lalka tam była. Ej, co się stało? O, o, słuchajcie, jestem na tym taśmociągu. Co to za laser jakiś? O, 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 o. Zobaczcie, jeszcze tu mnie dociska. Ała, ała, to zabolało. Ej, nie mogę się ruszyć. Co jest grane? Dlaczego tak się dzieje? Przecież, ej, ja nie idę. Słuchajcie, trzymam myszkę. Przekierowało mnie. To jest jakiś taśmociąg. O, o, ej, nie gadajcie, że mnie to zapakuje do pudełka zabawkowego, proszę cię. Nie, nie mogę się ruszać. Normalnie jak zabawka. O, o, dobra, i co? Idę dalej? Kieruje mnie tu gdzieś. O, o, co to jest? Co tu za lasery jakieś dziwne? Okej. O, co jest grane? Co tu się dzieje? Patrzcie, jakiś dym jest. Wow, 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 co to było? Okej. Dobra, jadę. Ej, yy, słuchajcie, dalej się nie mogę ruszać.
Ech.
Dziwne, mega dziwne. Yy, co to jest?
Gdzie ja jestem?
Ej, widzicie to?
Ej, mega dziwny.
Yy, czy to jest lustro?
Nie, nie ogarniam.
Słuchajcie, chyba tutaj lustro jakieś powstało.
Yy, to jest lustro?
Ej, kim ty jesteś?
Ej, kim ty...
Yy, ale kim ty jesteś?
Ale kim ty jesteś? No kim ty jesteś, powiedz lepiej.
Co? Ej, słuchajcie, dziwna akcja.
Ja matruner jestem, no. Eee, ej, czy...
Ej, ale ja jestem matrunerem.
Co jest? Ej, ale ja widzę drugą postać.
No, ja jestem matrunerem!
No ja jestem matrunerem.
Yy, yy, słuchajcie, widzowie, czy wy to widzicie?
Ziom. Ej, co jest grane?
Przed chwileczką zostaliśmy...
Czemu nas... Ja jestem... Dwóch nas jest? Co?
Zostałem!
Co? Jak zostaliśmy?
Nie wiem, dru...
Przecież ja jestem matrunerem.
maskotka? Skopiowało mnie?
E, o, widzisz?
Yy, jak?
Zobacz, ja się ruszam.
To, ale ja jestem matrunerem, co ty wygadujesz?
No, patrz do tyłu. No tak.
Weź, gościu, weź ty się...
O, patrz, zeskoczyłem właśnie.
Ła, ła, uderzy mnie!
No co? O, a, ma, a masz ty, kurczę, co?
Ej, ma... Mm.
Ty jesteś jakimś kopią, no, no.
Patrzcie, słuchajcie, to matruner skopiowany.
Kopiujesz mnie.
Drodzy widzowie, zobaczcie!
Ej, weź ty, gościu, wal się, ty, ja jestem prawdziwym matrunerem.
O, czy... Nie, ja zwiewam stąd. Nie, nie, schowam się. Nie mogę w to uwierzyć.
Yy, zobacz, ty sobie tak chodzisz tutaj elegancko.
Eee... Jest to mega przypał, nie mogę się na to patrzeć.
No.
Dobra, zwiewam stąd.
Jaki przypał, dobra, wiesz co, ja nie chcę na ciebie patrzeć, ziom.
Eee, co? Nie, on coś powiedział, ale dobra, nieważne.
Yy, wiesz co, dziwny jesteś, mega.
Drodzy widzowie, widzieliście to? Czy to jest naprawdę...
Ja jestem matrunerem.
Czy to jestem naprawdę ja? Zobaczcie, stoi tam.
O Jezu, patrzcie, tam wchodzi, wchodzi przy drzwiach, zobaczcie, wyszedł, poszedł sobie.
Dobra, drodzy widzowie, jeśli chcecie zobaczyć kolejne filmy, dobijmy pod tym filmem tak sześć tysięcy łapek w górę. Będzie naprawdę kozacko, dobijmy sześć tysięcy. A ja spróbuję tego matrunera z nim porozmawiać. Słuchajcie, chyba zostałem skopiowany. Dobra, drodzy widzowie, wbijajcie na mój drugi kanał, tam pojawia się odcineczek z Matrunerem, gdy maluje i się zmienia w postacie, więc szybko wbijajcie. Macie teraz pięć sekund, żeby zostawić łapkę oraz subskrypcję oraz dzwoneczek, żeby nie ominął was żaden film. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami, trzymajcie się gorąco. Pa, pa!